W dzisiejszym filmie zobaczycie po prostu totalny hicior od Barbie. Barbie Color Reveal. Jestem pierwszą osobą w Polsce, która będzie otwierała te tuby od Barbie. Za granicą one zrobiły po prostu totalny szał ciał. Tak się wszystkim mega spodobały, więc myślę, że u nas w Polsce będzie podobnie. O, ja nie mogę, zobaczcie, ta laleczka jest cała różowa. Dopiero jak ją włożymy do wody, to ona wtedy nam się ukaże, jak będzie wyglądała. Tu mamy, widzę, pełno różnych niespodzianek. Wygląda trochę, jakby była takim manekinem w sklepie, na który można zakładać ciuchy. Tutaj, zobaczcie, nawet mają znak, że nie należy do nich dodawać wody. Dobra, wyciągnijmy wszystko, wszyściutko, co tutaj się kryje. Mi ten produkt udało się zdobyć przedpremierowo. Wy będziecie mogli go dopiero kupić jakoś po nowym roku. Wszystkie osoby, które dobrze mnie znają, wiedzą, że uwielbiam po prostu nowości i chcę zawsze je pierwsza nagrywać, więc łapki w górę proszę za to zostawiać. A tutaj zobaczcie, mamy wszystkie lalki do zdobycia. Mam na dzisiejszy filmik pięć opakowań, więc mam nadzieję, że uda mi się zdobyć wszystkie lalki. To wtedy bym była bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Ale jaja, ona jest normalnie, normalnie różowiutka. I powiem wam, że nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie się działo, że ja ją wrzucę do wody i ona raptem będzie po prostu normalną lalką, bo teraz wygląda, jakby była jakimś manekinem. Do tej plastikowej tuby trzeba było nalać ciepłej wody, ale uważajcie, żeby nie była za gorąca. Na tym pojemniku mamy też tutaj taką linię, do której trzeba mniej więcej tą wodę wlać. No i teraz uwaga, uwaga, chwila prawdy, wkładamy lalkę. Zobaczymy, co się stanie. Wow! To się z niej jakby... Ona... Wow! Jaki czad! Niesamowite! Pierwszy raz, słuchajcie, widzę coś takiego. Mmm, ta woda wygląda bardzo ładnie, jakby była taką, nie wiem, watą cukrową. I ja nie mogę, ale czad, ale widzę, że jednak trochę za mało wody wlałam, bo widzicie, miałam delikatnie przed linię i tutaj ona nie do końca może swoją baniurę <laughs> za zamoczyć w wodzie, więc będę ją chyba musiała odwrócić. Ja nie mogę, patrzcie, normalnie lalka się zrobiła. Ja nie wierzę. Dobra, teraz jeszcze jej trochę głowę tutaj utopmy. Oh my god, jaka ona jest przepiękna. I tutaj zobaczcie, ma strój kąpielowy z jednorożcem. Zobaczymy teraz, co się kryje w tych niespodziankach, bo trzeba ją jakoś, słuchajcie, ubrać. Chociaż w tym stroju też tak naprawdę fajnie wygląda. Co my tutaj mamy? O, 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 widzę, że jakaś kiecuszka, spódniczka w gwiazdeczki. Można powiedzieć, że ta sukienka też jest w kolorach takich jednorożcowych, <laughs> tęczowych. O, proszę bardzo, ubieraj tutaj na tyłeczek. Pięknie teraz wyglądasz. Zobaczmy dalej, co tutaj się kryje. No tak, przecież buty też muszą być. Dobra, co my tutaj mamy dalej? A tutaj chyba, moi drodzy, będzie ta rzecz, której najbardziej oczekiwałam.
Czyli peruka. A wiecie, co będzie można z tą peruką robić? Zakładać na inne lalki i sobie przemieniać włosy i tak dalej. O, ja nie mogę! Jakie to jest piękne! Jestem po prostu totalnie w szoku, co się właśnie teraz stało. No zobaczcie, mamy po prostu zupełnie inną lalkę. I jeszcze, słuchajcie, to jeszcze nie jest wszystko, bo jeszcze jedna saszetka została. Z tego, co się orientuję, to tutaj będziemy mieli taką ładną gąbeczkę, którą trzeba zanurzyć w lodowatej wodzie. Najlepiej włożyć jakieś kostki lodu. O, i tak zamoczyć. Ała, ale zimna. I teraz patrzcie, patrzcie, co się jeszcze stanie. Patrzcie, patrzcie, jakie czary. Taradadam! Widzicie to? Zrobiły jej się pasemka na włosach i nasza lalka ma jeszcze makijaż. A jeżeli będziemy chcieli, żeby ten makijaż zniknął, to wystarczy wtedy po prostu ciepłą wodą przetrzeć jej tą twarz, tak samo te włosy i wtedy to wszystko zniknie. Dajcie znać też koniecznie w komentarzach, jaka wersja lalki wam się bardziej podoba, czy w krótkich włosach, czy w tych długich, ale powiem wam, że te jej króciutkie włosy z tymi pasemkami wyglądają naprawdę świetnie. I swoją drogą tych tub to najlepiej nie wyrzucajcie, bo one wam się później mogą, wiecie, przydać do czegoś. Gdzieś ty się, moja droga dziewojo, tak upaskudziła, że cała jesteś w różu. Czy ty wskoczyłaś do jakiejś waty cukrowej, czy o co chodzi? Trzeba teraz tobie zrobić tutaj kąpu kąpu w ciepłej wodzie, proszę bardzo, nurkujemy, nurkujemy i zmywamy z siebie cały ten brud. O matko, zobaczcie, jaka ona jest piękna, ma piegi, ojej, ojej, ale ty coś czuję, będziesz cudna. Mocz się tutaj szybciej, wyskakuj. Pieska masz? Buldożka, jaki czad! O, nie wierzę! No powiem wam, że z twarzy ta lalka mi się dużo bardziej podoba niż ta pierwsza, a teraz jeszcze ją tutaj przemyjmy zimną wodą. Jeszcze tutaj u góry pasemeczka. No powiem wam, że tak szybko makijaż i, i jakieś, nie wiem, farbowanie włosów to ja bym chciała robić. Naprawdę bardzo, bardzo was proszę o zostawienie mega dużo łapek pod tym filmem, przynajmniej trzydzieści tysięcy. Jeżeli chcecie częściej widzieć takie właśnie przedpremierowe nowości u mnie na kanale, no to musicie dać znać, chociaż za pomocą tych łapek w górę, że, że chcecie takie filmy, bo ja bardzo dla was chcę je nagrywać. Ta widzę ma tutaj bardziej już takie sportowe te buciki. Okej, zobaczmy teraz jeszcze perukę. Trzeba bardzo uważać, jak się otwiera te peruki, żeby tutaj przypadkiem czegoś nożyczkami nie przeciąć. Wow, jakie włosy piękne, kolor czaderski. Naprawdę to jest bardzo ciężka decyzja, które włosy są ładniejsze, która lalka jest piękniejsza. O, no, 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 ta spódniczka mi się naprawdę bardzo podoba. Ładna jesteś, lubię takie fioletowe kolory. Na razie podoba mi się najbardziej ta tutaj fioletowa z buldożkiem na koszulce, ale wiecie, jeszcze mamy trochę do, do otwarcia tych laleczek, więc moja decyzja może się jeszcze tutaj bardzo, bardzo, bardzo zmienić. Woda w tej tubie jest nadal jeszcze ciepła, więc użyję jeszcze raz tej samej wody, bo, bo nie chcę jej tyle marnować.
O nie, powtórka, ale lipa! Nie będę nawet już otwierała tych saszetek niespodzianek, bo tam będzie, słuchajcie, wszystko w środku to samo. Będzie taka sama peruka, takie same ciuchy, więc zostawię ją sobie na później. Troszeczkę zrobiło mi się smutno, bo liczyłam na to, że jak będę miała pięć tub, to będę miała wszystkie lalki, całą kolekcję. A to jest, słuchajcie, dopiero pierwsza seria, będą na pewno jeszcze kolejne. I wiecie, no chciałabym uzbierać je wszystkie. <laughs> Nie zapomnijcie też zostawić subskrypcji na moim kanale, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, bo jeżeli do końca roku wbiję sześćset tysięcy, to szykuję specjal i myślałam na początku, żeby otworzyć sześćdziesiąt różnych saszetek niespodzianek, jakiś pudełek czy czegoś takiego, a teraz tak sobie pomyślałam, że chyba lepiej byłoby otworzyć sześćdziesiąt różnych kulek niespodzianek z automatów. Czy wy tutaj widzicie tak samo jak ja słodziutkiego kotojka? O ja, zobaczcie, ta lalka ma też zupełnie inny kolor skóry, jest taka mega blada i do niej powiem wam, że pasowałyby chyba czerwone włosy. O, są! Tylko bardziej można powiedzieć, że pomarańczowe, takie marchewkowe. Dobra, ubieraj, pokaż się. O, tutaj widzicie, mają specjalne takie miejsce na uszy, trzeba to dobrze wpasować. Zobaczmy jeszcze kieckę. Uwaga, uwaga. O, jaka ładniutka! Powiem wam, że ta lalka to mi się trochę tak kojarzy z kolorami, wiecie, na Halloween. Wiecie, co jest też mega fajne? Że do każdej lalki są dołączone inne buty, że nie dają, wiecie, takich samych, na przykład w innym kolorze, tylko rzeczywiście są inne fasony, no i dzięki temu, wiecie, mamy więcej ciuszków do naszych lalek. Na sam koniec filmu chcę też spróbować zwykłej lalce Barbie założyć perukę i zobaczymy, jak będzie wyglądała. Nasza kocia mama ma tutaj fioletowe pasemka i powiem wam, że ta woda taka zimna do zmywania tych tutaj rzeczy z ich twarzy to naprawdę musi być mega zimna, bo jak ona się tylko troszeczkę ociepli, to już w ogóle ten kolor jakby nie chce się pokazywać. Moje trzy nowe dziewczyny sobie tutaj wygodnie siedzą na kanapie. Ciekawe, czy znajdzie się miejsce dla czwartej. Mam nadzieję, że się jakoś posuniecie. I bardzo mocno chciałabym trafić właśnie tą na środku laleczkę czarno-białą z pandzioszką na koszulce. Obyś tutaj była, proszę, bądź, bądź, proszę, trzymajcie mocno kciuki, zostawiajcie łapki w górę, to może, to może będzie tutaj lalka, którą chcę. Chwila prawdy, chwila prawdy, zanurzmy najpierw może jej samą głowę, to już chyba wtedy będziemy wiedzieli, czy trafi nam się inna lalka, czy nie. O matko, czemu ty masz czarne usta? A, dobra, bo ona ma inny kolor skóry. W pierwszej chwili pomyślałam, że ona, nie wiem, będzie jakaś brudna albo coś takiego. Na pewno to nie jest powtórka, ale to nie jest chyba też ta biało-czarna, którą chciałam trafić. Panienka Lama ma zupełnie inne włosy, bo różowe, więc może od razu jej tutaj przetrzyjmy zimną wodą i zobaczymy, jakie będzie miała pasemka.
Fioletowe, ulala, dobra, a makijaż? Usta się zrobiły takie delikatnie czerwone, no, będą pasować. A teraz jeszcze czas na ciuszki. Mam tą jedną lalkę powtórkę, której tak naprawdę nawet do końca nie otworzyłam, więc będę musiała chyba się z kimś wymienić na tą czarno-białą. Może ktoś z was, nie wiem, trafi podwójnie taką czarno-białą i by chciał się wymienić, to, to dajcie znać, a najlepiej jakby ktoś jeszcze był z Trójmiasta. O, jaką ta ma ładną kieckę, taką totalnie wiosenną, bo w kwiatuszki. Teraz zobaczmy buciki. Uwaga, uwaga. O, no, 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 najładniejsze dostałaś. Wow, ta peruka też jest ładna. Masz trzy kolory, bo pomarańczowy, fioletowy i taki jasny niebieski. Lecę teraz szybko poszukać jakiejś zwykłej lalki Barbie, żeby ubrać jej tą perukę, zobaczyć, jak to będzie pasowało. A wy napiszcie w komentarzach, która z tych lalek podoba wam się najbardziej. Czy jesteście gotowi zobaczyć moją przepiękną nową lalkę Barbie? Taradadam! Pięknie się, kolego, prezentujesz, naprawdę. Wyglądasz jak zupełnie nowy człowiek. Perukę bez problemu założyłam na jego głowę, nie musiałam nawet nic wielce wciskać, a teraz słuchajcie, spróbujemy tutaj jeszcze na skipera głowę wcisnąć jakieś włosy. Brakowało mi teraz tutaj jakiejś gumki do włosów, żeby te jej kłaki tutaj u góry jakoś związać, żeby tych włosów w ogóle spod spodu nie było widać. No ale ta lalka akurat też ma tutaj grzywkę i ona troszeczkę, widzicie, wystaje, więc myślę, że jak inną lalkę by się wybrało, albo są czasami przecież takie lalki Barbie, które mają w ogóle na stałe krótkie włosy, to dla nich taka peruka będzie naprawdę totalnym sztosikiem, ale co jak co, te peruki dają naprawdę bardzo dużo możliwości, bo można się pobawić, wiecie, w jakiegoś fryzjera i nie trzeba od razu tym laleczkom tych włosów obcinać albo na serio jakoś przemalowywać, tylko po prostu można założyć perukę. Słuchajcie, moi drodzy, pamiętajcie, łapki w górę zostawiać, subskrypcje i widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Bye bye! Pan ochroniarz z różowymi włosami was żegna!